Firma Petrokan powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Młodzieńczy upór i fantazja dwojga ludzi zaowocowała zbudowaniem jednej z większych i najprężniej działających firm paliwowych w województwie kujawsko-pomorskim.
Żona i ja powstanie naszej firmy zawdzięczamy młodzieńczej fantazji i uporowi dwojga nastolatków. Ciągle poszukując nowych kierunków działania dla naszego przedsięwzięcia, popełniliśmy mnóstwo błędów. Jednak żadnego z nich nie żałujemy. Dzięki nim staliśmy się mocniejsi i nabraliśmy ogromnego doświadczenia w tym, co robimy. Zrozumieliśmy, że znaczenie jakości usług, w tym jakości obsługi klienta, odgrywać będzie coraz większą rolę w sposobie zarządzania firmą usługowo-handlową. Polskie firmy muszą zatem mieć świadomość, że jakość produktu, obsługa i komunikacja może pozwolić im nie tylko na optymalizację użyteczności dla klienta, ale dać również możliwość skuteczniejszego wyróżnienia się wśród konkurencji. Wciąż uczymy się od lepszych od siebie, nie boimy się konkurencji, okazujemy jej należyty szacunek, ale cały czas staramy się być kilka kroków przed nią. Wprowadzając kompleksowe zarządzanie jakością, obraliśmy jedyny właściwy kurs – dążenie do perfekcji.
Petrokan Polska, jako jedyna firma z branży petrochemicznej z Kujaw, znajduje się na liście rzetelnych firm Ministerstwa Finansów. Petrokan Polska to właściciel czterech stacji P K N Orlen. Świadczy usługi transportowe przewozu paliw oraz prowadzi hurtową sprzedaż paliw na terenie całego kraju. Najnowocześniejsze technologie produkcji paliwa oparte o licencje światowych liderów gwarantują wysoką jakość paliw oraz innych produktów P K N Orlen, których autoryzowanym dystrybutorem jest firma Petrokan Polska.
Petrokan Polska zajmuje się przede wszystkim handlem paliwami oraz transportem paliw. Śledzimy najnowsze trendy, technologie i rozwój nauk związanych z branżą petrochemiczną. Szczegółowy system badań i kontroli na każdym etapie, począwszy od produkcji, poprzez dystrybucję, magazynowanie i sprzedaż, służy jedynemu celowi – zapewnieniu najwyższej jakości. Petrokan Polska to profesjonalna obsługa, rozsądna cena i najwyższa jakość paliw.
Od dwa tysiące szóstego roku firma Petrokan Polska była wielokrotnie wyróżniana w rankingach ogólnopolskich. Otrzymała również Grand Prix P K N Orlen, pierwsze miejsce w konkursie największego producenta paliw w środkowej Europie. Petrokan to unikalna koordynacja w transporcie, nowatorski system zdalnego monitoringu i profesjonalny personel.
Dział handlowy Petrokan Polska napędza około pięć tysięcy osiemset firm na terenie całego kraju, sprzedając każdego miesiąca ponad pięć milionów litrów paliwa.
Nowoczesny tabor autocystern przystosowanych do przewozu paliw płynnych dostarcza każdego dnia ponad sto pięćdziesiąt tysięcy litrów paliw.
Zapewniamy niezawodny sprzęt i szybki kontakt. W sprawach pilnych uruchomiliśmy całodobowy numer dyżurny. Obserwujemy rynek, jego wymagania i oczekiwania. Z uwagą przyglądamy się potrzebom, możliwościom i wyzwaniom, przed którymi stają nasi klienci. Zmieniamy się, dopasowujemy zakres naszych usług do bieżącej sytuacji rynkowej, okoliczności, w jakich znajduje się klient. Oferujemy rozwiązania łączące naszą wiedzę i doświadczenie z realiami rynku. Jesteśmy blisko zawsze, kiedy nas potrzebujesz.
Firma Petrokan, jako jedyna w Polsce, wyposażyła flotę w kamery cyfrowe, nagrywające trasę autocysterny od momentu wyjazdu z bazy do momentu rozładunku paliwa u klienta i powrotu do bazy. Jest to bardzo istotne w przypadku świadczenia usług transportowych, gdyż zapewnia rzetelność dostaw i eliminuje do minimum ryzyko ubytków.
W firmie Petrokan Polska mamy świadomość, że bezpieczny transport to przede wszystkim doświadczony kierowca oraz nowoczesny sprzęt. Naszą zaletą jest elastyczność proponowanych usług. Szanując indywidualność oraz specyfikę działalności naszych klientów, nigdy nie działamy schematycznie. Przyjęcie zlecenia zawsze poprzedzone jest dogłębną analizą potrzeb klienta. Liczne listy referencyjne wystawiane naszej firmie są dowodem na to, że nie jesteśmy tylko dostawcą usług logistycznych, ale przede wszystkim niezawodnym partnerem biznesowym. Decydując się na współpracę z nami, otrzymacie Państwo usługi najwyższej jakości. Nasze motto to precyzja, punktualność dostaw i wysoka kultura świadczonych usług.
Petrokan Polska to jedyna firma na rynku posiadająca specjalistyczny sprzęt wyposażony w Draining System by a Membrane Pump, pozwalający na sprzedaż różnych paliw jednocześnie bez możliwości ich wymieszania, zapewniając tym samym ich wysoką jakość.
Wszystkie pojazdy standardowo wyposażone są w elektroniczne liczniki z kompensacją temperatury wydawanego paliwa, które zapewniają dokładność dostaw niezależnie od temperatury paliwa i otoczenia. Stacje paliw, których właścicielem jest Petrokan Polska, oferują najwyższej jakości paliwa i są najlepszym miejscem do odpoczynku podczas podróży. Są one w ścisłej czołówce stacji P K N Orlen w Polsce, czego dowodem są dyplomy umieszczone w miejscach widocznych na każdej z nich.
Codziennie na naszych stacjach zatrzymuje się ponad tysiąc pięćset kierowców. Priorytetem i zarazem naszym największym wyzwaniem jest ich satysfakcja. Dbamy o to, by zmęczeni podróżą kierowcy mogli poczuć się jak w domu. Poszerzamy naszą ofertę, uwzględniając potrzeby klientów.
Nasze stacje to miejsce, w których można umyć samochód, napić się świeżo mielonej kawy, dobrze zjeść i nabrać sił na dalszą podróż. Petrokan Polska to Twój bezpieczny przystanek.
Stacje paliwowe Petrokan to także minimarkety spożywcze, pozwalające na uzupełnienie zapasów jedzenia, przekąsek i napojów podczas podróży. Właściciele aut znajdą w nich szeroką ofertę olejów silnikowych, kosmetyków samochodowych i innych artykułów motoryzacyjnych. Z łatwością zadbają także o wygląd pojazdów, korzystając z myjni automatycznej lub ręcznej. Petrokan angażuje się także w lokalną działalność prospołeczną i sponsorską. Z dumą wspiera lokalny sport, zarówno amatorski, jak i zawodowy.
Prowadzenie firmy Petrokan Polska to duży społeczny obowiązek. Różnego rodzaju inicjatywy pozwalają nam na rodzinną atmosferę w niemałej już dzisiaj firmie. Działamy także na polu inicjatyw lokalnych, uczestniczymy w aktywizacji zawodowej osób dorosłych, uczymy zawodu młodzież na różnych szczeblach kształcenia. Kapitał ludzki Petrokan Polska to zespół młodych, prężnych ludzi. Zależy nam również na rozwoju naszego miasta i całego regionu. Jesteśmy jednym z głównych sponsorów czołowej drużyny Polskiej Ligi Koszykówki Anwilu Włocławek, mistrza świata organizacji W K A w Formule K jeden Marcina Różalskiego oraz klubu piłkarskiego G K S Łokietek Petrokan. Uczestniczymy w wielu imprezach promujących nasz region i miasto. Wiemy, że razem możemy więcej.
Petrokan Polska uczestniczy w procesie wielkich zmian. Dawne metody i sposoby zarządzania okazały się mało skuteczne i nie pasują do nowej sytuacji. Dziś nie sprzedaje towaru, tylko kompleksową usługę, którą świadczy dla bardzo wymagających klientów, świadomych swoich potrzeb. Respektując potrzeby konsumentów, obrała jedyny właściwy kurs. Petrokan Polska. Bezpieczny dostawca paliw. Dążymy do perfekcji.